Witam wszystkich, nazywam się Paweł. No, zaczynam taką małą przygodę z nagrywaniem. Trochę będę wam opowiadał. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj jest już po świętach wielkanocnych, siejemy jęczmień jary. Jest to druga działka dzisiaj. Wcześniej byliśmy na 8 hektarach, to jest działka 2-hektarowa. Jakby mamy tutaj obok jeszcze tego pola kolejne 8 hektarów i miała na tamtym polu i na tym być kukurydza na ziarno, lecz sytuacja na to nie pozwoliła, ponieważ przyjechałem z gnojowicą na te pole, żeby przygotowywać działkę i się okazało, że pole jest całe poryte przez dziki. Dosłownie był zryty każdy metr, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No i wywiozłem tą gnojowicę, przyjechałem następnego dnia zmieszać to. I ta gnojowica już była wymieszana przez dziki, więc nie ma co ryzykować i siać dalej tutaj ziarnówki, tylko trzeba posiać coś innego. Było tak temu głównie z tej przyczyny, że w tamtym roku była tutaj posiana kukurydza na ziarno. No i mieliśmy trochę awarii z kombajnem i tego ziarna gdzieś na polu trochę zostało i że ona była na tej działce kukurydza najsuchsza. Z tego co pamiętam miała 26% wilgotności. To gdzieś tam te kolby pospadały, zostały wymieszane z ziemią i te dziki się tego dopatrzyły. Właśnie tam na prawo u sąsiada i na lewo nie ma ani śladu po dziku, a tutaj było tego naprawdę bardzo dużo. Siejemy fędzikiem 722. No i <laughs> oraz poznaniakiem, co dziwnie zabrzmi, ale tak, to jest prawda. Poznaniakiem dlatego, że jest to dobry siewnik. Nie siejemy zboża na tyle, aby powinien być on lepszy. Obsiewamy, w tym roku mamy posiane 10 hektarów zboża jarego, co no nie daje powodu na nowe inwestycje w tym kierunku.
Zajmujemy się produkcją mleczną. Głównie, co wam pokażę również w innych filmikach. Jeśli się wam spodoba i będziecie chcieli jakieś coś podejrzeć, jakieś wskazówki, podpowiedzi, to jestem. Oraz wy mi coś możecie, jak najbardziej. Robota w polu już ruszyła pełną parą. Na prawo widać z dala ciągniczek, też jeździ, coś robi. Mamy tutaj działkę dwuhektarową, tam dalej jest łąka. Łąka jest torfowa, tutaj mamy no piach. Jesteśmy na Podlasiu i ta ziemia jest taka rozmaita. Akurat w naszym terenie występują torfy, więc trafić na łąkę polną jest bardzo ciężko. Niedługo jest sezon siania kukurydzy, więc w tej akcji będzie więcej filmików. W tym roku mamy zamiar posiać około 80 hektarów, z czego połowa idzie na kiszonkę, połowa na ziarno do sprzedania. Niedługo będą jakieś fajne akcje z siewu, ze zbioru traw. Fendzik jest to nasz nowy tegoroczny nabytek. Jak widzicie, sami z przodu był on wzięty z turem. Ten turek na dzisiaj, no niby nie jest potrzebny, ale mógłby być wyjść po sianiu i pozbierać kamienie. Lecz jak człowiek jest leniwy, to tak właśnie wychodzi. Nie, na tej działce nie było kamieni już po talerzowaniu. Na drugiej ojciec przywiózł mi zboże z torkiem, on jest turem, więc trochę pojeździł z takim chłopaczkiem i pozbierali te kamienie. A tutaj potrzeby nie ma. Jak widzicie, jest piękny piach. Jest tutaj piąta klasa, przy lesie szósta. I tam w dole się łapie chyba kawałek łąki pod czwórkę. O, i wygadałem o kamieniach, jeden wyskoczył.
Siewnik trochę musimy podnieść, bo grabki słabo zawalają. Jak to w Poznaniaku, niektórzy pewnie dobrze wiedzą. Jesteśmy w gminie Knyszyn. Jeśli się nie mylę, tak, w gminie Knyszyn. Mamy tutaj większość swoich kawałków zbieraniny. Trawka już fajnie rośnie. Widać rąbki po aplikatorze, który wam pokażę pewnie w tym odcinku bodajże. Też będzie urywki złożenia. A tutaj nam wyszło pole trochę za wąskie. Ojej, kierowanie za późno włączyłem. Pojedziemy po środku. Z tej strony było przejechane 4 razy no, dla ścieżek, jak wiadomo.